Attention, you are approaching the secured perimeter of an ecological disaster zone. Illicit crossing of the perimeter is a criminal act. Any attempt to penetrate the secured zone will be punished by any means necessary. Patrols have the right to shoot on sight.
Ja się tu leciutko głową tylko się rozglądam.
No.
Jednego widzę cały czas.
Bo ja już minąłem fest po kurewkę.
O, rzucił ty, rzucałem flary.
Tak?
Mhm. Za ile tu będziesz?
No, 2 minuty. Tak sądzę, przy...
Się pospiesz.
Zapierniczam, nie? A oni odpalają coś auto?
Nie, nie, nie. Bo świece w sumie chyba nie mają. A Lipek ma w inwentory świece, kurde.
Jak go znajdą, to będzie lipa, co? Dobra, ja już jestem blisko. Jestem przy tej chałupie takiej zielonej przed wioską. Przed Nadjeżdżino, co jest po prawej stronie u góry.
Mhm. Dobra. Nie widzę teraz żadnego z nich.
A Lipek był na wschodniej ściance, czy na zachodniej?
Gdzie on w ogóle teraz? Lipek był na zachodniej górce. Schodził i zaczął sypać tak, wiesz, na przypał do nich.
Mhm. Czyli tam...
No i jeden tam gdzieś wzdłuż drogi na północ pobiegł. O, widzę jednego. W mieście, dwóch w mieście. Do autobusu biegną.
Kurde, zwiechał.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo ja to nie wiem, czy to nie są jakieś... Kurwa, przede mną jest jeden.
Czyli wszystkich trzech widzisz?
Nie, dwóch widziałem przed chwilą razem.
No.
Strzały jakieś.
Nie słyszę.
To oni strzelają do autobusu tak jakby.
Słyszę. Słyszę.
Koła przebijają, wiesz? Chyba. Biegną na północ. Dwóch.
Tak?
No.
Drogą?
Trzeciego nie widzę. Drogą.
Ty ich widzisz? Widzę ich.
Nie, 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 nie widzę już.
Widzę ich. Trzech, trzech, trzech biegnie.
Trzech biegnie? Dobra.
Tak.
To poczekaj. Drogą cały czas biegną?
Drogą biegną.
Dobra, biegnę za nimi.
Ja też przecinam przez pole, cisnę polem. Po prawej stronie. Z góry tak. Może im przetnę.
Oni lecą dalej do kozłówki gdzieś.
Jak będę ich widział, to sypać?
Poczekaj. O, dobra, widzę ich. Widzę ich trzech. Tak samo. Poczekaj jeszcze chwilę. Dobra.
Czekaj.
O, pięknie się tu na wzgórze ustawia.
Ja to samo. Też na wzgórzu.
Ty, nie wiem, czy nie jesteśmy po tej samej stronie, bo ty jesteś od zachodniej strony drogi.
Od wschodniej. Od wschodniej. Oni gdzieś na zakręcie są? Widzisz ich?
Nie widzę ich. Nie widzę.
Też ich nie widzę. Widzę. Biegną trochę lasem.
Gdzie?
Obok mnie przebiegają.
Twoją stroną zachodnią? Wschodnią znaczy?
Wschodnią, wschodnią, tak. Trochę w lesie biegli. Jeden bieg widziałem. Kurde, nie widziałem reszty. Czy to ty przebiegałeś?
Ciemno jak w dupie. Może ja, poczekaj. W krzaku siedzę. Muszę sobie rozjaśnić, bo nic nie widzę.
Koło takiej skały przebiegałeś?
Nie.
Czy koło takiego krzaku przy drodze niedaleko?
Nie, koło krzaku, no. Ale tak na wzgórzu bardziej. Ty jesteś po stronie rzeczki?
O. Nie. Po wschodniej stronie, tak jak ci mówię.
No to kurwa wschodnia strona to jest moja strona.
No to po twojej, no.
No dobra.
Nie widzę już. Ty schodzisz tutaj na dół.
Ty to...
Odwróć się za twoimi plecami.
Stoję na...
Tutaj.
Tak, tak, to ja gibam cię.
To pobiegli już dalej. Ktoś przebiegł.
Słuchaj, gdzie oni... Do kozłówki mogli biec?
Tu po prawej na wzgórzu jest budynek jeden, tak?
Mhm.
Podchodzę do niego.
Ja już jestem pod nim. Ktoś chodzi po budynku.
Po budynku?
Tak, tak. Otworzył drzwi. Jest typ. To oni są tutaj, ty. Strzelam do niego.
Dobra. Dobra, wal.
Leży.
Drugi gdzie jest?
Nie wiem, jednego tylko słyszałem. On się tak jakby zalogował. Spierdalam stąd.
Uciekaj.
To ty tu stoisz, tak?
Tak. Kurde, znowu mam laga. Nie wierzę. Kurwa, co za gra. Zabiłeś go?
Mhm.
Ja się wycofuję od lasu, przebiegnę górą, przebiegnę od drugiej strony.
Dobra, ja też się wycofuję pod górę. O!
Sypie...
Do mnie, do mnie.
Do mnie, do mnie, do mnie.
Dostałeś?
Nie. Widzę go, czekaj.
Dostałem. Do mnie strzela.
No nie wierzę w to. Dostał, chyba. No nie mogę strzelać, co jest? Leżysz?
Nie, ty biegniesz z tłumikiem?
Tak, w dół.
Czekaj, nie wiem, czy to ty. Fuck.
Co jest? Nie mogę go trafić.
Muszę magazyny wszedł.
Mam bleeding.
Jest ty!
Kto strzela?
Ja.
Ja się bandażuję.
Zajebałem jednego.
Kurde, nie mogę typa trafić, bez kitu. Nie wiem, o co chodzi. O, nie, nie, nie. Dobra.
Widzisz go cały czas?
Nie. U góry był. A ty go na górze zabiłeś?
Nie, ja znalazłem trzeciego typa, w tym był. W blaszaku. Awkował.
Ten tam na górze w krzakach był. Ja się wycofuję.
To ja wiem, bo do mnie też strzelał.
Przeładowuję, wycofuję się całkiem dalej. No nie wierzę, że go nie mogę trafić.
Ja tak samo. Ty, bo restart zaraz wiesz o tym.
W dupie to mam.
Widzę kogoś?
Gibię się.
Nie wiem, czy to... Nie widzę cię teraz.
Podbiegam pod górę. Dalej.
To chyba ty byłeś.
Na prawo, tam bardziej.
Jest, widzę go, jest przy chacie. Przy chacie jest.
Tak?
Tak. Ale nie wiem, czy to ten, czy to... Krwawi. To chyba podniósł się ten jeden typ. Nie, widocznie go nie zabiłem.
Jest, drugi się wycofuje, całkiem dalej jest. W lesie. Widzę.
W którą stronę? Pod górę?
Nie, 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 w dół tam.
W stronę Nadeżino.
Widzę go, widzę go, widzę go, czekaj. Nie, nie widzę go, gdzie on jest. Kurde, w krzaka gdzieś tam mi się zniknął.
Jednego przy chacie widziałem na pewno.
Kurde, balans. Czekaj, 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 czekaj.
Jest, jest, widzę, widzę. Kurwa, tylko nie wiem, czy to ty.
Jest, widzę go.
Gibaj się, gibaj się.
Widzę go, widzę go.
Albo połóż się. O, dostałem.
To ty?
Strzelaj do niego. Strzelaj.
To ty, to ty, to ty!
Ty, kurwa.
Kurwa. No nie wierzę.
Zrobię chatę.
Widzę, on tu w dół pobiegł. Widzę go. Widzę go. Widzę go.
Leży, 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 zdjęty.
Ten przy chacie?
Tak, odbiegł od chaty. Zdjęty jest na pewno, śpi.
A ten z kałachem?
Ten z kałachem nie wiem gdzie jest.
Dobra, obserwuję jeszcze, muszę zalatać, bo zginę zaraz.
Jak ci przyfazoliłem.
Patrzyłem się na ciebie, mówię, gibaj się, kurwa, gibaj się.
No. Nie, nie pamiętam, chłopie, to jest...
No chuja się gibałeś, no.
Ja nie wiedziałem, że ty aż tam pobiegłeś. Że z drugiej strony chaty wyleciałeś.
Ktoś drzwi chyba otworzył w chacie.
Tak?
Tak mi się wydawało, o kurwa. Przeturlałem się przez przypadek, chyba mam nogi połamane.
O, cholera. <laughs> Po prostu.
No, nie mogę chodzić.
Dobra. Ja postaram się iść od twojej strony, żeby cię osłaniać. Czekaj. Czy przy trupie jest typ? Nie. Ten leży na pewno, 100% śpi. Przez okno.
Dobra, mam morfinę, czekaj. Tam się.
Lukam przez okno. Nie widzę nikogo. Tamten dostał przy drzwiach przy chacie, czy gdzie dostał?
Który?
No, na początku tego tutaj.
Ten, co teraz go ściągnąłeś?
Nie. Ten, co ja go ściągnął, to dęcian.
Tak, gdzieś tam przy drzwiach, no. Przy drzwiach, jak wychodził z chaty.
Drzwi są jedne z tej chaty.
Tak, po schodkach się wychodzi.
Przebiegam bardziej na twoją stronę.
Spoko. Dobra. I... Kurwa, nie pamiętam, jak tamten wyglądał. Ten, co go zabiłeś, jak wyglądał, nie wiesz?
Jakiś kurde plecak taki podstawowy, wiesz?
A ty przy budynku widzisz dwóch trupów?
Czekaj. Nie widzę. Kurde, noga mnie...
Mi się wydaje, że ten z kałachem dalej żyje. Jest gdzieś w lesie.
Ja pierdolę, jakie to jest pojebane z tym. Tamtego możesz zlutować?
Tak.
To ty wybiegłeś, nie? I on w tym blaszaku jest, tak?
Mhm.
Tutaj.
Mhm.
Nie ma już. Nie ma tu ciała.
Jak nie? To zniknęło przed chwilą. Musiało zniknąć przed chwilą, bo ja dopiero co widziałem trupa.
A może by tak ty obiec to i od góry to zajść jeszcze. Może on tu wróci.
Przyczaić się na ten budynek jeszcze? To chodź.
Cholera wie.
To chodź.
Tu na górę idziemy? Na górkę? Ja ze snajperki będę lukał?
Mhm. Mhm.
Znaczy, ty też masz snajperkę. Ej, a przy tym SVD da radę przybliżać, tak jak przy tym?
Nie.
Nie da rady. A. Kurde, ale do ciebie wysypałem. Miałeś szczęście, żebym cię nie zabił, kurwa.
Ja tak patrzę, ruszasz na mnie. Tylko usłyszałem nagle taki hit i strzał z trójka.
Ale trafiłem cię?
No, w nogę dostałem, przecież mi krwawiłem i połamałeś nogi.
O kur...
Dobrze, że masz zeza i nie dostałem.
Jakbyś heada dostał.
Biegnie typ. Biegnie świeżak.
Gdzie?
Z bronią jakąś od Nadeżino.
Naprawdę? Drogą?
Tak. Nie, rowem, sorry, w rowie siedzi, w rowie siedzi.
Dawaj go szybko.
Poniżej nas.
Gdzie on jest?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Widzę go, biegnie. Pobiegł do góry.
Obczaiłem, czy więcej ich nie ma. Ma jakąś długą broń.
Pobiegł do góry, widziałem. Typ. Zaraz jak tam będzie biegał gdzieś przy chacie, to go ściągniemy. Ile tam do chaty? 300 metrów, to?
Nie wiem.
300 metrów. Mówiłem ci, że będą biegli? Jest przy chacie.
Zasłania mi drzewo.
Kurde, mi też. Przebiegam trochę na prawo. Nie widzę go. Był przy chacie. No.
On chyba wszedł do środka wtedy, wiesz?
Ale czekaj, czekaj ty, bo może ten jeden jeszcze wyjdzie skąd. Wiesz, o co chodzi?
A, to zobaczymy. No. W sumie masz rację.
Jest w chałupie, mogę go zdjąć, jak będzie wychodził. O, wychodzi.
W oknie go widzisz?
Sypie? A nie, nie, ruszył się. Pobiegł do blaszaka.
Czekaj, czekaj, będzie wbiegał do tego, no. No.
Sypie. Sypiemy? O, leży.
Dostał.
<laughs> Widzę. O. Ciekawe, który się wyloguje, czekaj. <laughs> A to jak wyście to robili?
Lipek chciał zwrócić uwagę.
To ty żeś tam, jak to się zarobił auto i nagle oni nadeszli na ciebie, tak?
Nie, Lipek poszedł do kozów szukać tego łomu. Ja poszedłem do czarnej. Jak wróciłem, to mówię coś nie tak, bo koło jest jedno założone.
No.
No i mówię, poczekam na Lipka i w międzyczasie się schowałem w tym krzaku tam.
No.
Położyłem się.
Aha.
No i chwilę leżę, a tu biegnie trzech typów do tego, do autobusu.
Tak.
A Lipek jak zbiegał i oni zaczęli, wiesz, tam szukać tego części do samochodu. No i mi po głowie tak przebiegali co chwilę, nie?
No, czekaj, czekaj.
<laughs>